Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Roza, a to taki krótki se odcinek z C S A z nietypowym gościem. Nowy na Twitchu, na YouTubie już taki przestarzały, ale wrócił na rejony. Teraz robi muzykę. Wszystkie linki będziecie mieli w opisie, a ja was przywitam z nim. Oto on.
Siema.
Także zagramy se szybkiego Wingmanika, pogadamy se tam o Twitchu, o w ogóle. Także widzimy się, jak już się rozpocznie w sumie meczyk. Dobra, gramy na trainie. Eee, od Tero. W sumie, bo bombsite jak wiecie jest A. Dobra, to w sumie...
Jaki plan?
A wejdźmy sobie w side'a. Na side'zie i od noga.
Znaczek był?
Jeden jest po głowie, ma zero. Jeden ma jedenaście, jedenaście H P. U góry. No spokojnie, on ma jedenaście. O Jezu, dobra, ale wygrana.
Dobra, wyszło, wyszło.
Dobra, to ty tam opowiadaj, jak się czujesz na Twitchu. Bo to w sumie twoje początki.
Powiem tak. Przygoda zaczyna się git, podoba mi się. I no, co mogę powiedzieć? No dużo rzeczy będzie fajnych. Ale no. Jest git. Tylko czasem mało ludzi jest i no, nuda trochę czasem.
No to przechodzę przez... Znaczy no, w sumie cały czas przechodzę przez to samo. Co ja oddupiam? Na sajdzie jest.
Kurwa, blisko było.
No wyjaśnił. A w sumie przechodzę cały czas przez to samo, tylko że ja mam już tam se tego towarzysza, to mi tam w sumie to Tito. A tobie by się przydało, żeby mieć tych ludzi, żeby bić tego towarzysza. Bo jak już jest towarzysz, to można mieć punkty kanału i swoje emotki, suby i w ogóle.
No tam... Ile tam trzeba mieć followów?
Follow trzeba mieć pięćdziesiąt.
No to już połowa drogi.
A ile trzeba mieć
Noga?
godzin, to nie wiem. Nie widzę nic. <laughs> Ciekawe, kogo to był flash, że ja nic nie widziałem, bo teraz mnie nie słyszę jak coś.
Nie! Ja już go miałem! Zadałem mu dziewięćdziesiąt siedem.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Ja przez twojego flasha zaś nic nie widziałem.
A, to sorry.
Masakra. Co wrzuca flasha na M M-ie, to zawsze każdy z y, naszych dostaje, tylko nie enemy.
No nie wiadomo, jak to tam jest u nich z perspektywy, ale no. Smoka dali.
Jeden jest na pociągu. Jest obity za trzydzieści sześć. On mnie kieruje, tak nie powinno być.
No pragniesz to.
Dobra, ale to mapa C T. Tu trzeba trochę pozdobywać trochę tych rund i ten. Kurwa, w ogóle hajsu nie mam.
Ostrość tej kamerki to mnie czasem rozdupca.
Nie no, ale jak tak patrzę, no to będziesz miał git. Czy git to będzie? W sumie i tak będzie pomniejszona, to tam prawie nic nie będzie widać. Od razu web dostałem. Nic nie mówiłem.
Hmm.
No, dobrze idzie. Ja mam zero jeden pięć.
Słuchaj, to się trzeba... To się musi rozkręcić.
No tak, maszyna musi ruszyć w końcu. Jeszcze tylko trzy rundy. Czy w sumie kanał do twoich nut też można wrzucić w opisie?
Żaden problem.
Jeden nie żyje. Obity pięćdziesiąt ma, u góry. Nice, to masz kocha, no.
Ja go wezmę.
Dobra. No, w sumie nie ma hajsu. To także linki do niego kanału będziecie mieli w opisie. Wbijajcie, followujcie, subskrybujcie wszędzie, gdzie się da. TikToka też wam wrzucę. Także...
Oj, to, to, to jest hit w ogóle.
W ogóle... No nie wierzę, to no dwadzieścia sześć do prawej.
O, dobra.
One ci w ogóle rosną? Tam wyświetlenia?
Nie patrzałem ostatnio, bo też nie wrzucałem nic.
W sumie taki luźny.
Ale były.
Znaczy, no ja też wrzucałem. Znaczy, no. Wrzucałem. Tam chyba były z trzy. I w sumie one też jakoś to tam nie rozrastały.
Zależy, ile wyświetleń robiłeś.
Jezu, u ciebie na blisko.
Hm.
Myślałem, że wiesz, że tam będzie stał po prostu. A nie, że tak wychyli od razu.
Kurwa, ale ja, ja mam jednego killa, tak nie może być. Ale tak ten, wracając do tych TikToków, to ja w ogóle nie pamiętam, ile one miały po wyświetleń, ale nie robiły jakoś dużo. Chyba, nie wiem.
Nie wiem, bo, bo tam najwięcej, ile mój, mój ma, to jest pół koła. Ale no nie...
No jak ja, ja jak znajdę gdzieś te konto na TikToku, no to wrzucę to tutaj se screena.
Wyszedł jeden.
Już wam pewnie wyświetla się. Jeden jest... Nie, draba. Obity na pewno. <laughs> trzydzieści w jednym, dobra. No. Boże, jak ty mnie kierujesz, to jest niesamowite.
Na M M-ach to gówno grane, a tutaj to...
Role się odwróciły. A ty w sumie coś z kanałem na YouTube będziesz robił?
Nie, to, to się zastanawiam, co tam jeszcze zrobić, ale coś trzeba. Jest od noga mi... No. Ale,
Jakbyś go nie obił, to nie wiem, czy bym go zabił.
ale nie wiem, jak to jest, że ja ziomeczkowi wywaliłem osiemdziesiąt dwa skauta i umarł od razu.
Hm. Dobra, ja sobie muszę dojechać, bo dwa fragi to nie może tak być. Ale ten, w sumie po tej serii z The Foresta chciałbym sobie wrócić do czegoś. Tylko że ja kompletnie jakby nie mam pomysłów do tego, co bym mógł robić.
Je, potrafiłem. Jest tam dwóch było w odnodze. Znaczy no tam przy ich wyjściu.
Oho. A ja go nie rzuciłem, ja myślałem, że tego najda rzuciłem. <laughs> Nie no. pięćdziesiąt siedem w cztery i dziesięć w jeden. Mm. Mega.
Prawie, prawie.
A w ogóle widziałeś ten menu, jakie ma być w C S dwa?
No, to znaczy jak patrzyłem, to, to wygląda strasznie podobne do Valoranta. A.
Jest podobne do Valoranta, ale moim zdaniem innego sposobu by nie było na to, żeby dodać ten... To, znaczy może by było, ale z tą metodą do yy, złego kupowania rzeczy i sprzedaniu, no to to jest akurat fajne, no.
Nie, to jest git właśnie. Albo że dwie M-ki można mieć.
Jeden jest zabity, jeden...
Ostatni obity jest.
Gdzie on był?
Yy, przy Olofie. Jest w tym, tam u siebie. czterdzieści sześć w dwóch. Niesamowita ta gra jest.
On bombę miał?
Eee, nie wiem, czy na sadzie nie będziesz miał. Gdzieś przy, po lewej bardziej. Nice.
Stary, to jest ta moc tego rewolweru.
Znaczy jak dla mnie to C S dwa może być git. Pod tym względem to kupowanie, bo to może dużo rozmaicić podczas grania, że jak ktoś coś będzie chciał innego sobie kupić, znaczy kupi coś źle, tak jak to teraz bywa, to se cofnie, no.
No to i się cofnie.
Ale też chyba można se ustawiać te bronie tam.
Jeden wyszedł. No.
To, to też może dużo pomóc podczas ten. Tylko nie wiem, czy to działa w taki sposób, że można mieć dwie M-ki.
Można, można.
No, no to tym bardziej, to, to tym bardziej rozmaici grę. Ciekawe, gdzie jest ostatni. No już chyba wiadomo.
Nie, no.
Nie wierzę, ja nie potrafię dzisiaj grać. sześćdziesiąt dwa w trzech. czterech. Także co, mamy czerwiec. C S pewnie wyjdzie zaraz.
No to.
Jakoś pewnie na dniach. Znaczy, no nie na dniach, ale na tygodniach, miesiącu nawet. Jak wypuścili z, z Mirkiem, to tylko teraz czekać na to, aż wypuszczą całego. Na pociągu mam. Na niebieskim. Nie żyje. I ostatni był tam od siebie od teraz. Dobra, w końcu przełamanie.
No, gituła. Nie podniosłem go.
<laughs> Nie wziął tego. Nie wiedziałem, czy ci wcześniej wyrzucić, czy nie, bo nie wiedziałem, gdzie jesteś. Kurwa, pięć kili, to to jest tragedia. Ale idziemy na remis. Musi być remis.
Oj, no.
Jaką miałeś największą rangę w tym?
Jest tam. Dwa kałachy.
To ja miałem globala.
Leder jest.
Dobra. <laughs>
Hmm.
Dobra. Myślałem, że już go nie zabiję.
Ła.
Ale miałem dylemat, czy przechodzi, przechodzić przez tego smoka. Mogłem ci... Czekaj, ci dropnę. Auga chcesz?
O, no możesz dropnąć.
To w sumie i tak ostatnio to.
Jeb.
Czy ty wskoczyć nie umiesz?
<laughs> No, nie umiem skoczyć.
Boże, czemu ja nie miałem twojego powodu? Jest tam cały czas. Tam jest dwóch. Nie! Mogą być obici?
No kurwa, co żeś dał.
What? <laughs> No to co? No to w sumie takim zakończeniem, o. Na remis. Miałem dziewięć killi, to w sumie nie zamykałem aż tak, bo ta, ta strata jednego killa.
Jeb, kałacha żem dostał.
O, no i git. Także co, no taki szybki, krótki odcinek, dużo nie <laughs> pogadaliśmy w sumie, ale to tam kij. Kiedyś jeszcze się coś tam dogra. Także co? Trzymajta się, wchodźcie do jego na kanał, na Twitcha, na YouTube'a, na TikToka, na wszystkie socjale, nawet tam na... gdzie Nitro se streamuje. Także co? Trzymajta się. Nara.
Na razie.